No człowiek, który przeszedł do historii światowej siatkówki na początku lat 90. z fantastyczną włoską drużyną, później dał się poznać jako fantastyczny trener. Kilka reprezentacji doprowadził do medali na najważniejszych światowych, europejskich imprezach. Wielką formą błysnął, prowadząc reprezentację Hiszpanii, ale my pamiętamy przede wszystkim to, co zrobił dla reprezentacji Polski, bo to był tak, pierwszy medal Ligi Światowej wywalczony w 2011 roku w Ergo Arenie. Była taka pamiątkowa fotka na podium zrobiona naszym chłopakom. To był brąz, później było srebro na Pucharze Świata, był też brąz Mistrzostw Europy, było wreszcie wygranie Ligi Światowej w roku 2012 i w ten sposób polska siatkówka też przeszła do historii. Człowiek, który fantastycznie grał w siatkówkę i człowiek, który jest znakomitym trenerem i myślę, że co do tego nie ma najmniejszych wątpliwości. Panie i panowie, Andrea Anastasi! Warto zwrócić uwagę, że Andrea Anastasi jest pierwszym odbierającym kwiaty, który pocałował dziewczynę, odbierając ten bukiet, co jakby podkreśla jego narodowość, myślę, przy okazji. Proszę Państwa, jest certyfikat, są kwiaty, są upominki, uściski dłoni, jest wreszcie pamiątkowa tablica. Cieszymy się bardzo, że Andrea... Tak, zapraszamy. Andrea doskonale rozumie język polski i jestem <laughs> przekonany, że być może też nam coś w języku polskim powie, tym bardziej, że będzie miał okazję najbliższy czas spędzić w naszym kraju, jak Państwo wiedzą. Od wczoraj oficjalnie jest trenerem siatkarzy Lotosu Trefla Gdańsk, no i jestem przekonany, że nad morzem będzie miał fantastyczny klimat do pracy. Andrea. Italiano and anglese. Italiano, please.
Dziękuję bardzo. È un grandissimo onore essere qua in una manifestazione così importante,
Jest to dla mnie wielki honor, aby dziś być tutaj razem z wami,
perché in questa piazza ci sono le mani di giocatori straordinari, allenatori straordinari.
ponieważ są tutaj odbite na dłonie wszystkich bardzo słynnych ludzi, którzy znaczyli bardzo wiele w siatkówce.
Per me è un grandissimo onore, un grandissimo piacere essere qui con voi e ci vediamo tutto l'anno.
Jeszcze raz powtarzam, wielki honor, wielki zaszczyt jest być tutaj z wami. Jest mi bardzo miło gościć tutaj z wami. Dziękuję, dziękuję wam bardzo.
Buona serata.
Dziękujemy bardzo. Proszę Państwa, jeszcze jedna tablica nam pozostała dzisiaj do odciśnięcia i to też dla naprawdę wielkiej postaci światowej siatkówki, utytułowanego znakomitego siatkarza, członka tej złotej, fantastycznej włoskiej drużyny, która niepodzielnie rządziła w latach
In diretta, facciamo una cosa in diretta solo noi, eh?